Cześć, nazywam się Kasia Kusik i na tym filmie pokażę Ci przebudowę strony drukarni z Lęborka. osiemdziesiąt siedem opinii na Google, średnia ocena pięć zero. Ale ich strona mówiła coś zupełnie innego. To firma, która świetnie robi swoje. Wystarczy spojrzeć na tę opinię. dwadzieścia osiem lat doświadczenia, własna ekipa monterska, kompleksowa obsługa od projektu po dostawę. Ale ich strona internetowa to był koszmar dla wszystkich. Customowy motyw, niemożliwy do edycji przez klienta. Każda zmiana, telefon do programisty, no i oczywiście rachunek. Strona się rozjeżdżała, układy nie trzymały się razem, naprawy czasochłonne, no a przez to bardzo kosztowne. Linkowanie wewnętrzne kompletnie pomieszane. Ale to nie wszystko. Pod maską było jeszcze gorzej. Wiele podstron, ten sam nagłówek H jeden. Inne podstrony w ogóle bez nagłówków. Struktura treści nieczytelna dla Google i dla zwykłego użytkownika. Brak informacji o specjalizacjach, pudełka luksusowe, uszlachetnienia. Firma z dwudziestoośmioletnim doświadczeniem i oceną pięć zero na Google była praktycznie niewidzialna w internecie. Cel klienta był prosty. Więcej ruchu, więcej sprzedaży. Ale stara strona blokowała ten cel na każdym kroku. Firma tak świetna jak Inesdruk zasługiwała na stronę na miarę ich reputacji. Nasza diagnoza była jasna. Pełna przebudowa na WordPressie plus Elementor. Treści napisane od zera przez profesjonalnych copywriterów. Każda strona zoptymalizowana pod S E O. Linkowanie wewnętrzne przemyślane i logiczne. Ale zaczęliśmy od designu. Ich logo kolorowe, pełne energii, więc stworzyliśmy stronę minimalistyczną, ale żywą. Kolorystyka dopasowana do brandu, nowoczesna, profesjonalna i od razu widać, kim są. Ale najważniejsze, klient teraz sam może edytować swoją stronę. Zobacz tę transformację. Nieczytelny chaos, przejrzysta, profesjonalna nawigacja. Treści ogólnikowe, bez struktury, konkretne kategorie usług z opisami pod S E O. Ta kolorystyka, widzisz? Minimalizm, ale z charakterem. Dopasowane do logo, żywa, ale nie przytłaczająca. Każda kategoria usług teraz ma własną dedykowaną podstronę, galerię prawdziwych realizacji klienta, jasne call to action do kontaktu, optymalizację pod konkretne frazy kluczowe. Ale stworzyliśmy coś więcej niż ładną stronę. Stworzyliśmy system, który pokazuje, czym naprawdę jest Inesdruk. To nie jest zwykła drukarnia. To kompleksowy partner dla biznesu. Branża beauty, od witryn przez wnętrza, po odzież firmową, fototapety, loga trzy D, oklejanie auteki, luksusowe opakowania, pudełka z tektury litej na perfumy, olej, prototypowanie, pełne doradztwo. I co najważniejsze, własna ekipa monterska. To odróżnia ich od innych zwykłych drukarni w okolicy. Oni nie tylko projektują, oni robią, montują, dostarczają. Od pomysłu do montażu. Wszystko pod jednym dachem.
WordPress plus Elementor. To nie są tylko modne słowa. To oznacza, że właściciel, czyli Inesdruk, może teraz samodzielnie dodawać nowe produkty, aktualizować galerię realizacji, a mają się czym pochwalić, zmienić oferty, promocje, tworzyć nowe podstrony. Bez ciągłych telefonów do programisty, bez dodatkowych kosztów, bez stresu. To jest biznesowa niezależność. Okej, ale co w tym projekcie osiągnęliśmy? Strona nowoczesna, odzwierciedlająca dwadzieścia osiem lat doświadczenia. Kolorystyka dopasowana do logo, minimalistyczna, ale żywa, w pełni edytowalna przez samego klienta. Zoptymalizowana pod S E O, każda podstrona osobno. Struktura pokazująca pełną ofertę, od beauty po opakowania luksusowe. Galerie prawdziwych realizacji, pokazujące jakość pracy. Linkowanie wewnętrzne kieruje tam, gdzie powinno. Szybkość ładowania znacznie poprawiona. Responsywność idealna na wszystkich urządzeniach. Teraz strona mówi to samo, co te osiemdziesiąt siedem opinii na Google z oceną pięć zero. Inesdruk to profesjonaliści z dwudziestoośmioletnim doświadczeniem. Cel był prosty. Więcej ruchu, więcej sprzedaży. Teraz mają narzędzie, które ten cel realizuje. Twoja firma też ma świetne opinie, ale strona z poprzedniej dekady? Może pracujesz także na customowym motywie, który kosztuje cię fortunę przy każdej zmianie. Masz unikalne usługi, ale strona ich nie pokazuje. My dajemy firmom strony, na które zasługują. Strony, które pokazują ich prawdziwą wartość. Strony, które sprzedają. WordPress, Elementor, S E O, design kompleksowo. Wejdź na naszą stronę seoski kropka p l, wybierz darmową konsultację i pogadajmy o Twojej stronie. To co? Do usłyszenia!